Dzięki ich pomysłom nasze życie staje się łatwiejsze. System chroniący kierowców przed zaśnięciem, pojazd do prowadzenia prac podwodnych, nowatorska laska dla niewidomych to niektóre z rozwiązań nagrodzonych w siódmej edycji ogólnopolskiego konkursu Student Wynalazca. Wśród zwycięzców znalazł się student Politechniki Świętokrzyskiej. Doceniono jego głowicę pomiarową. Wynalazek znajduje zastosowanie w sterowaniu procesem toczenia na obrabiarkach sterowanych numerycznie.
Zaletą naszego rozwiązania jest uzyskiwanie przedmiotów części maszyn z większą dokładnością wymiarowo-kształtową.
To makieta podwodnego pojazdu. Urządzenie pozwala na podnoszenie obiektów z dna wód, dzięki czemu robot może być stosowany w specjalistycznych pracach zarezerwowanych do tej pory tylko dla nurków. Wynalazkiem są już zainteresowane firmy.
Każdy chce przed zainwestowaniem zobaczyć prototyp, a prototyp za coś trzeba zrobić. Finansowanie tego z własnych środków jednak jest dość trudne.
Do ścisłej czołówki dostali się też studenci z Uniwersytetu Warszawskiego. Ich wynalazek bada koncentrację podczas jazdy i nie pozwala kierowcy na zaśnięcie.
Nie wtedy, kiedy głowa opadnie albo oczy się zamkną, ale w momencie, kiedy jest jeszcze czas na reakcję, to znaczy kierowca jest w pełni świadomy, wystarczająco świadomy, żeby móc zjechać z drogi i zrobić sobie przerwę.
W tym roku na konkurs napłynęła rekordowa liczba zgłoszeń. Z 25 uczelni nadesłano 90 rozwiązań. Najwięcej, bo aż 13 z Politechniki Lubelskiej, 9 z Politechniki Warszawskiej, a po 8 zgłosili studenci z Poznania i Kielc.
Dostrzegają naszą aktywność.
Innowacyjne rozwiązania, których na rynku nie ma, a jest na nie zapotrzebowanie, mogą okazać się żyłą złota. Dobrym rozwiązaniem jest opatentowanie pomysłu, zanim ujrzy światło dzienne.
W ramach tej edycji część jest już, czy część tych rozwiązań uzyskała prawa ochronne i one są już gotowe do sprzedaży bądź gotowe do wdrożenia na rynek. Część jest jeszcze na etapie badania zdolności patentowej.
Teraz zwycięzcy swoje prace zaprezentują w Genewie. 45. Międzynarodowa Wystawa Wynalazków już pod koniec marca.